I za momencik już rozpoczęte jest runda pierwsza. Majsak Anna, Radomiak Radom, na, narożnik czerwony, zawodniczka w czerwonym kasku i czerwonych rękawicach. Anna Górnik, Walka Zabrze, zawodniczka w całym niebieskim stroju. A w ringu sędzia Maksym Hruszyn z Ukrainy. Bardzo spokojnie obserwuje ten pojedynek. No jak na razie jest to część rozpoznawcza, gdzie ani jedna, ani druga zawodniczka nie przeprowadza jakiegoś szaleńczego ataku. O, teraz bardzo ładne ciosy proste w wykonani, w wykonaniu Ani Górnik. Jak to się mówi, weszły, dotarły do głowy przeciwniczki i myślę, że tutaj sędziowie przynajmniej jeden cios zaliczyli. Tak jeszcze rozpatrywując punktację sędziowską walk na maszynki, jak to popularnie się mówi, punktacji elektronicznej. O, przepiękna kontra w wykonaniu zawodniczki z Radomiaka. Prawy prosty również, myślę, został zauważony przez sędziów punktowych. Po prostu pojedynku bardzo wyrównanego. Runda pierwsza bliska remisu. Narożnik Anny Górnik, Bogdan Jędrysik, przed laty wielokrotny mistrz Polski wagi pięćdziesiąt jeden kilogramów. Zawodnik, który stoczył w ringu ponad trzysta pięćdziesiąt walk i aktualnie jest trenerem Walki Zabrze, który szkoli młodzież w tym klubie. Również Państwo tego nie widzą. W narożniku z trenerem Jędrysikiem Lidia Fidura.
Zawodniczka z Zabrza, która aktualna reprezentantka Polski na Mistrzostwa Świata, przegrała walkę o brązowy medal, ale była mistrzyni Europy, medalistka Mistrzostw Świata również. A w ringu myślę, że, że tutaj nie za wiele tych ciosów. Bardzo ładny lewy prosty i lewy prawy w wykonaniu Ani, Ani Górnik. Dotarł i znowu kolejny prawy prosty. No, wydaje mi się, że zbyt bojaźliwie sędzia potraktował zawodniczkę z Radomia. Nie było potrzeby chyba liczenia zawodniczki. Były ciosy, ale nie były to ciosy na tyle silne, żeby... Oj, teraz był piękny prawy prosty w wykonaniu Ani.
Ring wolny. Starcie trzecie.
Starcie trzecie. I kolejne ciosy Ani lądują na głowie przeciwniczki, która nabrała pewności siebie po tych udanych atakach w drugiej rundzie. Po prostu no, ma tutaj swój urozmaicony arsenał ciosów, którymi trafia swoją przeciwniczkę. Piękny balansik tułowia, odejście, przepuszczenie ataku przeciwniczki i od razu kontra, które naprawdę zaskakują zawodniczkę Majsak z Radomiaka Radom. Piękne szachowanie w wykonaniu zawodniczki z Zabrza. O, właśnie w tym momencie również i przepiękny prawy prosty wylądował na głowie zawodniczki z Radomia. Znów lewy i prawy taki sierpowy. Przepiękny prawy prosty i kolejny, no teraz, teraz bardzo słuszna uwaga, przerwanie walki sędzie, przez sędziego i kolejne liczenie. Myślę właśnie, że jest to koniec pojedynku.
No, wydaje mi się bardzo słuszna uwaga, bardzo słuszna decyzja sędziego. Tutaj kolejne ciosy mogłyby zrobić krzywdę zawodniczce z Radomia i przez R S C w rundzie trzeciej zwycięża Anna Górnik, Walka Zabrze. Oczywiście.
W kategorii wagowej pięćdziesiąt cztery kilogramy wśród kadetek przez R S C w trzeciej starcie zwycięża Anna Górnik, Walka Zabrze.